Raport regionu, Zbigniew Filar, witam wszystkich naszych widzów. Ze mną w studio Jacek Hudyma, wicestarosta tarnowski. Witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie starosto, z tego co dotarły do nas informacje, strajk w szkołach zarządzanych przez powiat tarnowski wygasa. Coraz mniej nauczycieli strajkuje. Czym to jest spowodowane?
Tak, jedna szkoła, która nasze liceum ogólnokształcące w Tłuchowie, przystąpiła do strajku. Pozostałe szkoły, pojedyncze grupy nauczycieli, które strajkowały. Czym to jest spowodowane? To znaczy w tej chwili myślę, że do wielu osób, wielu nauczycieli, bardzo ważnej grupy, bardzo szanowanej i grupy, która jest bardzo ważna, jeśli chodzi o nauczanie, przekaz pewnej informacji naszych uczniów, jest w tym, w tym momencie, do, dociera, że jednak te propozycje, które złożył rząd, propozycje długofalowe, bo to do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, są dobrymi propozycjami, które pokazują ścieżkę dojścia do właściwych zarobków. Dlatego uważam, że do tych nauczycieli dociera i pomalutku zaczynają między sobą rozmawiać, informować się nawzajem i pomalutku wracać do swoich zajęć, tych, które są właściwe i dobre, bo dobro na uczniów jest najważniejsze w tym wypadku. Każdy ma prawo strajkować i tutaj w żaden sposób nie będę oceniał negatywnie, ale są też inne formy rozmów, dojścia do jakiegoś pewnego kompromisu i w tym wypadku rząd przedstawił według mnie bardzo dobrą propozycję i mam nadzieję, że ten strajk całkowicie wygaśnie w najbliższych dniach.
Wczoraj w Nowym Sączu Beata Szydło, wicepremier, ogłosiła, że oficjalnie, że te wynagrodzenia za strajk nie będą wypłacane. Niektóre samorządy, choćby tarnowski, prezydent Roman Ciepiela wystosował taki anons e, informacyjny do mediów, że pozostawi w gestii dyrektorów szkół, czy te wynagrodzenia będą wypłacane, czy nie za ten okres strajkowy dla nauczycieli. Jak to będzie w powiecie tarnowskim?
Decyzja pana prezydenta to jest osobny, całkowicie inny samorząd, to jest jego decyzja. My zgodnie z wykładnią i prawa, ale też informacjami, które mamy, też informacjami od naszych prawników, za strajk, za te godziny, które, w którym nauczyciele nie byli, pieniądze nie będą wypłacone.
Będą potrącone już przy wypłatach, e, które są kierowane do szkół?
Tak, tak. W późniejszym terminie na pewno to się odbije, ponieważ no, taka jest jasna wykładnia prawa i w tym wypadku nie będziemy w żaden sposób starali się w inny sposób interpretować przepisów.
Co z zajęciami, które się nie odbyły i w jaki sposób one będą rozliczane? Jak uczniowie będą w tym momencie rozliczani z tych godzin, kiedy zajęć nie było?
To jest cały czas analizowane też, ile godzin, które po, po, powinny być wykonane, program, który powinien być wykonany. W tej chwili pracuje sztab, osób, które nadzorują. Tutaj przypomnę tylko, że etatowy członek zarządu pan Tomasz Stelmach jest odpowiedzialny za oświatę, dyrektor wydziału pan Czesław Mida. Spotykamy się, przygotowujemy rozwiązania, które będą korzystne przede wszystkim dla uczniów, bo my jesteśmy dla nich i powin, powinniśmy tak przygotować dodatkowe wykonanie tego programu, który był do wykonania, aby nie ucierpieli przede wszystkim, przede wszystkim młodzież, która uczestniczy do naszych szkół.
W szkole w Radłowie strajk też się odbył, czy raczej tam już nauczyciele no, w jakiś sposób przyjęli tą smutną informację?
W pozostałych, w pozostałych szkołach, tak jak wspomniałem, to były pojedyncze osoby. Wszystko pomalutku wygasa, jest coraz mniej osób, które protestują i myślę, że tak będzie.
Nauczyciele przyjęli tą informację w jaki sposób o likwidacji szkoły w Radłowie?
Myśmy już od wielu lat rozmawiali, ja tylko przypomnę, że były takie spotkania przecież w starostwie, odbywały się, rozmawialiśmy z, i z rodzicami, i z nauczycielami. Przedstawialiśmy bardzo trudną sytuację braku naboru, bo tutaj jeszcze raz przypomnę, że to nie powiat likwiduje, tylko szkoła się po prostu sama likwiduje z braku uczniów. No, trudno, żeby szkoła funkcjonowała, jak uczniów nie będzie. Dlatego ta dezinformacja, która jest, że w ostatniej chwili nikt nie informował, no gdyby tych spotkań nie odbywało się, a są na to dowody, są przecież by, były spotkania, były protokoły, dlatego tutaj nie można mówić, że nic się nie robiło. Przez wiele lat próbowaliśmy ratować tą szkołę, staraliśmy się przedstawiać różne propozycje. Ja tylko wspomnę o specjalnym ośrodku, który w tej chwili jest budowany na Dwodniakach, miał powstać w Radłowie. Niestety Rada Miejska przyjęła negatywną opinię. Dwa lata temu złożyliśmy propozycję panu burmistrzowi, aby przejął tą szkołę. Też została odrzucona. Wykonywaliśmy wiele działań, które chcieliśmy, aby zachęcić tych uczniów. No niestety, jeżeli z danej gminy, gdzie funkcjonuje szkoła ponadgimnazjalna, przychodzi kilka czy dziesięć czy piętnaście procent, a patrząc na statystycznie w innych naszych szkołach, gdzie funkcjonują w danej gminie, przychodzi czterdzieści do pięćdziesięciu procent tych uczniów do danej szkoły, no to trudno, aby z innych gmin, gdzie mają w tej chwili ta młodzież łatwy dostęp do szkół miejskich, do innych naszych szkół, czy do innego nawet i powiatu, jeżeli nie jest to bezpośrednio związane i nie jest to bezpośrednio zachęcające, jeśli chodzi o gminę, no to, no to trudno w tym momencie tą, tą młodzież w jakiś sposób na siłę zmusić. Dlatego jest to na pewno trudna sytuacja.
Niestety, ale wyjścia żeśmy nie mieli. Też pewne procedury, które wymagają, jeśli chodzi o terminy przyjmowania pewnych uchwał, dotyczy to czy zarządu, czy, do, czy dotyczy to rady. No, musieliśmy podjąć. W tej chwili jesteśmy na etapie już uchwały, która została podjęta odnośnie likwidacji i w najbliższym czasie będzie wystawiona ta szkoła na licytację. Rozmawialiśmy z pewne propozycje pisemne poszły do, do, do Urzędu Gminy Radłów. Koszt, operat szacunkowy wartości tego majątku został wykonany. W pierwszej wersji przedstawiliśmy ten operat i tą propozycję, potem były negocjacje.
Ile, ile wynosi wartość
Była pięć i pół miliona wartość całego majątku, przypomnę, z budynku parku i sali gimnastycznej. Potem trwały rozmowy z panem burmistrzem i z wiceburmistrzem dotyczące pierwokupu. Propozycja czterech milionów została sformułowana na piśmie z, z naszej strony, z powiatów, jeśli chodzi o pierwokup.
ze strony urzędu?
Zobaczymy, jak się odniesie na to gmina Radłów i w ten czas będziemy się zastanawiać na zarządzie, jakie dalsze, czy wystawiamy na licytację, czy po prostu rozmawiamy, ale mówię, to są koszty już, uważam, dobre dla gminy, gdzie mogłaby cały kompleks dworsko-parkowy przejąć. Przypomnę tylko, że już sześć hektarów, które żeśmy przekazali parku gminie za symboliczną złotówkę.
W tej chwili powiat nie ma pomysłu na ten dzień dzisiejszy, co urządzić, tylko ewentualna sprzedaż budynku w Radłowie.
Ja już wspomniałem tutaj, że propozycja była, niestety Rada Miejska nie przyjęła tej propozycji odnośnie specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego.
No ale to było kilka lat wstecz. Patrzymy dzisiaj, co, co dzisiaj z budynkiem, jak go zagospodarować.
Tak jak wspomniałem, była też forma przekazania ewentualnie, aby miasto prowadziło szkołę. W tej chwili powiat tarnowski prowadzi pięć jednostek pomocy społecznej, czyli D P S-ów, jedną placówkę opiekuńczo-wychowawczą. Mamy bardzo mocno rozbudowaną, jeśli chodzi o pomoc społeczną, dlatego tworzenie kolejnych placówek no, nie wchodzi w grę. To są i koszty, i doposażenia, i wyposażenia. Dlatego jeżeli gmina nie wyrazi zainteresowania pierwokupem tego, no to zostanie wystawione na sprzedaż i w ten czas będziemy się zastanawiać po ewentualnie przetargu pierwszym, jaka będzie decyzja. Jeżeli znajdzie się kupiec, który przedstawi właściwą ofertę, to zostanie sprzedany budynek i majątek.
Mhm. Coraz Pełniej wiosna wchodzi, chociaż dzisiaj za oknem deszczowo, no i śnieżnie. Inwestycje na drogach w powiecie tarnowskim ruszą, bo pięć programów zrealizujecie związanych z przebudową dróg i remontem. Uzyskaliście pieniądze na to. Jakie drogi będą w pierwszej kolejności remontowane?
Tak, dostaliśmy pierwszą transzę tak zwanych popowodziówek. Już jesteśmy po przetargu. Cieszymy się, bo przetarg wyszedł poniżej kosztów. Dlatego nie będziemy musieli dodatkowych pieniędzy z swojego budżetu dokładać, oprócz tych, które wkładu własnego, który jest niezbędny, aby te środki wykorzystać. Pięć dróg, które są ważne, bo to są w terenach pagórkowatych, górzystych, gdzie jednak szkody, które czynią podtopienia czy deszcze, powodują, że one się szybciej niszczą niż na terenach równych. To jest Zakliczyn, Ryglice, Rzepiennik, Pleśna, Szerzyny. Myślę, że drogi i mieszkańcy będą zadowoleni. To jest dopiero pierwsza transza, pierwszy kwartał. Będziemy składać pozostałe. Mamy jeszcze osiem takich dróg, które będziemy chcieli wyremontować. Ja tylko przypomnę, że w tamtym roku dwanaście odcinków dróg na terenie powiatu tarnowskiego zostały wyremontowane z tego programu.
Kiedy inwestycja ruszy już tak z pełną parą w Łękawicy Trzemesnej, na tej drodze, która miała być remontowana, przebudowywana z Tuchowa do łącznika z autostradą?
Pierwszy etap został wykonany, czyli od Ładnej, od drogi krajowej do ronda w Skrzyszowie. Drugi etap, firma już niedługo wejdzie na plac budowy, trwają przygotowania. Myślę, że w najbliższym czasie rozpoczną się tam już prace budujące, budowlane, jeśli chodzi o remont i modernizację tej drogi.
W Zakliczynie na najbliższej sesji podpisujecie z burmistrzem porozumienie odnośnie przebudowy, remontu drogi biegnącej przez rynek. Będą to dodatkowe pieniądze dla choćby wsparcia remontu całego rynku w Zakliczynie. Skąd taka decyzja?
Tak, jest to kompleksowe i to jest kontynuacja pomysłu pana burmistrza Dawida Chrobaka, który chce przy okazji rewitalizacji rynku również wyremontować i zmodernizować drogę, która koło tego rynku przebiega. Ponieważ zarządcą i nadzorującym to, ten odcinek drogi jest powiat. Powiat może wystąpić do funduszu, do funduszu dróg remontowych, jeśli chodzi o do, do Funduszu Dróg Samorządowych, do modernizacji z tego akurat projektu. Dlatego my składamy wniosek. W stu procentach będzie to finansowane przez Urząd Miejski, Urząd Gminy w Zakliczynie. Tak jak wspomniałem, pan burmistrz chce to po prostu kompleksowo już wyremontować, zmodernizować, zrewitalizować ten rynek wraz z tą drogą.
Za ponad miesiąc wybory do Europarlamentu. Tarnów będzie miał swojego przedstawiciela powiat tarnowski i, i nasz subregion z Prawa i Sprawiedliwości? Czy raczej wszystkie mandaty pójdą gdzieś tam w świat?
Jestem pewny, że raczej tak. Myślę, że lista jest bardzo mocna. Zresztą tutaj jest zderzenie dwóch wizji. Wizji Europy, która będzie miała swoje ojczyzny, która będzie samodzielnie starać się prezentować, pokazywać swoją kulturę, swoje wartości, bo to jest ogromnie ważne, z wizją, gdzie europejskość jest najważniejsza, inne mocne kraje będą decydowały o nas. My chcemy sami decydować, dlatego osoby, które reprezentują nasze środowisko na naszych listach do Parlamentu Europejskiego, są osobami, które taką wizję będą prezentowały. Zresztą numer jeden pani premier Beata Szydło pokazała przez te trzy i pół roku, że jakie wartości i jak potrafi bardzo mocno zabiegać o interesy polskie w Europie, w Unii Europejskiej. Są osoby też inne, bo przecież profesor Legutko, jest profesor Bernacki i, i wiele, wiele innych osób, które są osobami znaczącymi i osobami, które już mają dorobek i pokazały, że na pierwszym miejscu jest wartość i dobrobyt naszych mieszkańców. Poprzez europejskość rozumiemy to, że interes Polski jest najważniejszy w Unii Europejskiej.
Teraz w tych wyborach nie będzie zbyt dużego rozdrobnienia. Koalicja Europejska powstała, aby walczyć dość mocno z PiS-em. Obronicie się?
To znaczy, no oczywiście, że powstała ta koalicja, ale dla mnie ona jest kompletnie niezrozumiała, bo są ugrupowania, które prezentują podobno wartości nasze, chrześcijańskie, z wartościami czy z byłymi sekretarzami partii komunistycznych, czy, czy ludzie, którzy całkowicie mają inne spojrzenie na, na, na to, co jest dla Polski ważne. Dlatego ja kompletnie nie rozumiem, tu jest tylko zbiór ludzi, którzy w wszelki sposób chcą odsunąć PiS od władzy, a nie myślą o dobru mieszkańców i o wartościach, które też powinniśmy przekazywać jako plus dodatni dla, dla Europy.
To też będziecie w kampanii podkreślać?
Na pewno będzie to przedstawiane, zresztą osoby, które, tak jak wspomniałem, reprezentują już to nasze środowisko na tych listach, przez wiele lat pokazały, co jest dla nich ważne. Wa- wa- ważne jest dobro Polaków, a nie dobro czy interesy innych państw, które chcą y, przejąć y, całkowicie kontrolę nad naszym krajem.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a moim Państwa gościem był Jacek Hudyma, wicestarosta tarnowski.
Dziękuję, dziękuję Państwu.